Tutaj do poprawki. Bartek, a ty? To będzie 10. Czyli Natalka, ile twoje zlecenie jest warte?
Za 10.
To sobie zapamiętajmy, że mamy dwie małe, czyli muszę policzyć dwie małe. 10 i 10.
Będę zarabiać pieniądze. Na frytkach.
Moją pensję wydam na moje pyszne organy i na pierścionek.
A, na pierścionek. Mhm. Czy to będzie pierścionek zaręczynowy?
Tak.
Aha. No i jaki autobus w końcu Agnieszka jeździ do tej waszej pracy? Czy wy w końcu się dowiedzieliście tego, czy nie?
Nie wiemy. Kocham cię, kochanie moje, to kolana.
Znasz tą piosenkę?
Swe oczy zielone, oszalałem, gwiazdy biały, cały
Oszalałem ja w twych oczach coś tam cały blask. Pracownicy trochę inni niż zwykli pracownicy, ale myślę, że mają taki swój ogromny potencjał, mają ogromną chęć do pracy, żeby też coś od siebie dawać społeczeństwu, żeby to też nie była zawsze taka sytuacja, że oni jako osoby niepełnosprawne są tylko w tej pozycji biorcy, że trzeba im cały czas pomagać, że trzeba cały czas coś im dawać, oddawać, utrzymywać, tylko że są też takimi osobami, które mogą coś wnieść do naszego społeczeństwa i po prostu dla kogoś innego też coś zdziałać.
Dzisiaj spotykamy się na pierwszym szkoleniu. Pierwszym szkoleniu dotyczącym frytek i miejsca, w którym rozpoczniecie, już niedługo rozpoczniecie pracę. Jakie mogą być obowiązki właśnie w tej budce, gdzie będziemy sprzedawać frytki? Trzeba się czasami dogadać ze sobą bez słów. Dobrze poustalać obowiązki, tak? Umówić się, kto jest za co odpowiedzialny. Trzeba będzie przyjąć, ale też wydać komuś resztę.
Resztę.
Mhm. Słuchajcie, a powiedzcie mi tak, może w tajemnicy po cichu, czegoś tak najbardziej obawiacie? Czy jest coś takiego w ogóle?
Można chyba zaprzątać, coś się ubrudzi, coś się doprzątnie.
Tak, tym się należy przejmować za bardzo.
Dobra.
Jakie te frytki mają być?
Dobre, solone.
Mhm. Tak.
Porzucone na misce.
A skąd to wiedziałeś?
Wiedziałem.
Aha, no dobrze, dobrze, masz rację. Mają być chrupiące, złociste. Nie mogą być spalone.
Kocham go nad życie. Poświęciłam mu całe swoje życie. O Jezu. To już pani.
Bardzo prosta, bardzo szczera, nie dająca nic w zamian, a tylko brać, brać i dawać. To jest taka miłość, która nie oczekuje nic w zamian, tylko pragnie jak najwięcej czułości, miłości i oddania. Bardzo ci kibicujemy we wszystkim, tak? Żebyś był dorosły i dzielny i samodzielny chłopak, tak?
Tak.
Jesteśmy bardzo dumni i szczęśliwi, że Bartek może podjąć tą pracę i spróbować czegoś normalnego w życiu.
Dobra, weź, ubierz rękawiczkę.
Przykryj. Dobra. Jak pójdziesz do pracy, weźmiesz pierwszą wypłatę, to co będziesz chciał z nią zrobić? Na co te pieniążki będziesz chciał wydać?
Wydać na fajne organy, na mikrofon i będę koncertował i będę śpiewał na prawdziwej scenie.
Mhm.
Proszę, oto porcja frytek i leciutko najpierw. O, dobrze, słuchajcie, tak jest. Świetnie. I wyżej, Natalka. Wow, brawo.
Do góry i siup.
I siup, brawo. Sytuacja uratowana. Dobrze, Agnieszka, brawo.
Frytki.
Świetnie.
To jest pani Paulina.
Ja też się muszę nauczyć.
No proszę, pani Paulino.
Dobra.
Pani Paulino, tyle samo frytek mamy złapać, co poleciały w górę.
Mogę spróbować?
Ruch zdecydowany.
Uwaga.
Świetnie.
2 i 3.
Poszło. Klient widzi. O, to już moja porcja. To nic.
Proszę pani Pauliny.
To nic. Nie do tego, nie do tego.
Ojej, ojej, przepraszam.
<laughs> To już idzie na straty.
Dobrze, aha, bo z podłogi nie jemy.
Nie, niemożliwe.
Dobra. Próbujesz?
Karolina, proszę.
Karola? Postanowiliśmy w stowarzyszeniu założyć przedsiębiorstwo społeczne, które będzie zatrudniało 5 dorosłych osób z zespołem Downa. I cele są dwa. Dać im pracę, żeby się czuli spełnieni, żeby się czuli szczęśliwi. I drugi cel jest taki, żeby pokazać ludziom, że oni też mogą pracować, tak?
Proszę bardzo.
Że dorosły człowiek z zespołem Downa może wykonywać pracę, może dostawać za to wynagrodzenie, a właściwie powinien dostawać za to wynagrodzenie.
Świetnie. A jeżeli ktoś woli patrzeć na zdjęcie, to są pomidory, tylko że suszone.
No i żebyśmy się nie bali takich ludzi. Kupując od takich osób frytki, poświadczamy tym, że jesteśmy otwarci i tolerancyjni.
Suszone pomidory. I czy poznajecie tą przyprawę, tą roślinę?
Por.
Nie, por. Nie, to zaraz tutaj może ktoś rozpozna. To trzeba się nauczyć coś innego.
Dobrze.
Piszę u góry.
No dlatego właśnie.
A bazylia.
Bazylia. Kolejna nazwa sosu. Suszone pomidory z bazylią. Okej.
Kajetan się urodził pół roku po tym, jak się przeprowadziliśmy do nowego domu na obrzeżach miasta.
Pieczony bakłażan z rozmarynem. Dobrze.
I miałam w ogóle takie wyobrażenie, że będę się musiała wyprowadzić na koniec świata, bo tylko tam jest miejsce dla takich ludzi.
To co to?
To, że ja tak myślałam, też pokazuje, w jakich stereotypach tkwiłam ja, nie wiedząc nic o środowisku osób niepełnosprawnych, bo nie dostrzegałam ich w życiu codziennym. Natomiast teraz to już w ogóle jestem pewna, że Kajetan będzie gdzieś pracował, bo ma lat 7, za lat 20 zakładam, że świat w ogóle będzie wyglądał już zupełnie inaczej. On będzie mógł wybrać miejsce, w którym będzie pracował. Ja go w tym wesprę na pewno. Kiedy nasze dzieci małe z zespołem Downa będą dorosłe, będzie im łatwiej niż tym dorosłym obecnie.
Ja teraz będę klientem. Dzień dobry. Mam ochotę na frytki z jakimś sosem. Proszę mi coś doradzić. Nie jestem zdecydowany. Proszę mi coś doradzić. Co mi pani doradzi?
Frytki mają być małe czy duże? Duże.
Jestem głodny, burczy mi w brzuchu. Duże?
Czyli duże frytki.
Poleca pani duże?
Tak.
Biorę duże.
A z jakim sosem? A może z ketchupem?
A może ja chcę łagodny.
Ketchup. Łagodny ketchup.
Mhm.
To będzie, ale będzie poczekaj, bo się jeszcze usmażyć trzeba.
Łagodny będzie? Mhm. Dobrze. To dziękuję. Słuchajcie, Natalia mi doradziła, nie byłem zdecydowany.
Nie wiedziałam, co mnie spotka, jak będzie wyglądało nasze życie. Miałam jedną, jedyną pewność. <clears throat> Oj, to chyba nie spodziewałam się, że to jest trudne. Byłam pewna, że nie zostanę sama. I myślę, że to jest najważniejsze, żeby mieć świadomość, że u boku ma się kogoś, kto cię nie zostawi. I ja tą pewność miałam. Także to jest wielkie dzięki dla mojego męża. Nie wszystkie kobiety tak mają. Generalnie można powiedzieć, że wiele w życiu jej zawdzięczam, bo dzięki niej jestem takim psychologiem, jakim jestem. I właściwie wielu rzeczy uczyłam się razem z nią. Ona jest niezakłamana, jest szczera, jest bezwarunkowo <laughs> bezpośrednia i we wszystkim widząca pozytyw. Wszyscy są ciekawi. Do babci trzeba będzie zadzwonić, jak ci poszło w tej pracy. Już kupują bilety i chcą przyjeżdżać na zakupy. I przy okazji zjeść sobie we frytkach u ciebie coś dobrego.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jejmy, zjemy i pojedziemy.
Już chcesz do pracy pędzić?
Tak.
Dzisiejsi rodzice mają internet, mają mnóstwo wiadomości, dobrych, złych, ale mają. Myśmy nie mieli żadnych. I była alternatywa, albo damy sobie radę, albo nie. I stwierdziliśmy z żoną, że no musimy żyć.
Co czułam jako matka? Niepokój. Wielki niepokój, co to będzie kiedyś, jak Natalia sobie będzie dawała radę w życiu. To jest jednak taki trudne. Ale wszystko jest dobrze i Natalka jest samodzielna na miarę swoich możliwości. Jest samodzielna, uważam, że jest mądra, oczytana.
Dużo nam pomogli ludzie. Trafiliśmy na naprawdę wielu fajnych specjalistów. Trafiliśmy na przyjazne stowarzyszenie. No i tak osiągnęliśmy największy z możliwych sukcesów. Natalia pracuje.
Bardzo się cieszymy, że wreszcie przyszedł ten dzień, kiedy po raz pierwszy w nowej budce, już tej naszej właściwej, możemy rozpocząć pracę. Nasi pracownicy są niezwykle szczęśliwi, że po ponad pół roku starań, uruchamiania przedsięwzięcia wreszcie mamy możliwość być w tym pięknym i bardzo komfortowym food trucku.
Jak się pracuje?
Bardzo dobrze się pracuje.
Tak, bo bardzo miła obsługa.
Bardzo miła obsługa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję
Dziękujemy bardzo.
To jest dla nich miejsce i to jest dla nich wyzwanie, z którym sobie radzą świetnie.
Ja ci
Ponoć macie najlepsze frytki w Krakowie, prawda to?
Tak, oczywiście.
Że najlepsze? Mocne przeżycia, dużo energii macie w pierwszym dzień pracy?
Tak, oczywiście.
Kto jest najbardziej zadowolony, przyznać się?
Dwójeczka, ta sobie wie.
Wy jesteście zadowoleni najbardziej, tak? Umiecie wszystko obsługiwać?
Tak, tak. Ja kasę lubię i frytki wydawać.
Kasę lubisz? Ja też lubię kasę.
Wydawać kasy.
Wydawać, a ja lubię mieć pieniądze.
Ja też.
<laughs> Super.